Dobra, więc niepotrzebnie rano wstawałem. Mogłem jeszcze pospać, ale dobra. Znaczy rano, no mam spotkanie na 7, więc nie wiem, lada chwila chyba gnojstwo powinno przyjść, już jest 7. A tak poza tym, słuchajcie, kurde. Patrzcie, jak jestem tragicznie ogolony, kurwa. Krzywo. Tu za krótko, tu za długo. Ci co samemu się golić, to tak się wydaje łatwo. Mówię takie gówno, nie? Kurwa, źle się ogoliłem, no. W większości razy mi to źle wychodzi, to golenie. Ostatnim tygodniem było dobrze, no i teraz znowu źle, no. Cholera. A ja jeszcze mam kiepski zarost, kurde, wiecie. Gdybym miał lepszy zarost, to bym, kurde, tu jakieś wzorki, więcej wzorków robił, ale mam taki do dupy zarost, że tutaj, kurde, 3 włosy rosną, tu 3. Nie da się nic zrobić, to jest jedyny wzorek, co mogę w miarę robić. I to jeszcze, kurwa, krzywo mi wychodzi w pizdu. Cholera, no jak ja wyglądam, kurwa, no. Krzywa broda, ty no to, ty to tragicznie teraz wygląda, jak teraz patrzę się, kurwa, sam na siebie. Nie? Akurat, kurwa, do nagrywania filmu mam jedną z najbardziej krzywych bród, kurwa, od kurwa kilku tygodni, co pamiętam, bo to jest tragia, jak ja wyglądam teraz. No dobra, kij z tym, kurwa. Dobra, zadzwonię do gostków, bo nie wiem, mam tu jakiś numer, żeby wiedzieli, że ja tu jestem, nie? No tak to ja będę, kurde, cały dzień może czekał. <clears throat> Nie wiem, gdzie oni są, czy gdzieś z tyłu, czy... Nie wiem, no nieważne. 3, 5, 2, 4, 9, 4, 4. No.
Kurwa, nikt nie odbiera. No dobra, będę czekał, no. Chodzi w tym sęk jest, że dzisiaj, nie, to jest taki kruciak, szybki strzał, jak to Nolibab powiada, Rafał. Szybki strzał, super ułożona praca, jeżeli będzie dobrze ułożone. Dzisiaj mam 3 zrzutki, jak dobrze pójdzie, to się jeszcze załaduje dzisiaj i dzisiaj wieczorem, znaczy w nocy już będę w domu, nie, bo chociaż to będzie naciągane. Ale najpóźniej jutro będę, nie? To jest taki kruciak, nieprzyzwyczajony jestem do takich kruciaków, nie? Ale no co, no. Dlatego nagrywam, nie? Coś innego, jakieś inne wrażenia, bo nie znam tych terenów tak bardzo tutaj. W firmie Prince to ja raczej jeżdżę na takie dłuższe trasy, nie? Floryda to już jest uznawana jako kruciak, bo zazwyczaj się jedzie na zachód zawsze, nie? Czy Vancouver, czy Portland, czy Seattle, czy Kalifornia. Dawno w Teksasie nie byłem też, muszę przyznać. Floryda często, no ale takie kruciaki, New Jersey, Nowy Jork, to akurat ja nie jestem kierowcą na te tereny. No to nie to, że oni mają jakichś kierowców przy <laughs> ale gostek. Kurwa, wyjechał mu. No dobra. Zajechał drogę autobusowi, kurde. Więc nie to, że tutaj są jakieś te... Każdy ma swój teren, nie o to chodzi, tylko po prostu on ma takich swoich wybranych, którzy chcą jeździć takie bliskie trasy, nie? Więc nie wiem. Mnie wysłali, co mi nie przeszkadza, raz na jakiś czas mogę zrobić, nie? Ale do czego ja dążyłem? Aha, dlatego nagrywam, bo nie znam tych klientów, więc będzie ciekawie tak z pierwszej ręki pierwsze wrażenia nagrać, znaczy ciekawie. Według mnie te moje filmiki nigdy nie są ciekawe. No ale, słuchajcie, no. Takie hobby, więc nagrywam, no mówię, no co, ile razy można to samo nagrywać, te same wkurwy, te same te nudy, jakieś moje monologi, kurde, co już mnie do szału doprowadzają. Ale nagrywam, więc zobaczymy. No coś mi się zdaje, że dzisiaj, kurde, się nie załaduje. 7:30. Rafa mówił, że mam pojechać prawdopodobnie po załadunek do Wilkes-Barre w Pensylwanii. To tam są otwarci do drugiej po południu, więc nie wiem. Jak tutaj tak się pieprzą, to ja stąd nie wyjadę szybko. No nieważne, słuchaj, co będzie, to będzie, no Boże święty. No. Gostki przychodzić w pizdu!
Dobra, dla tych, co interesuje. Nie to! Gdzie jestem? Następna zrzutka New Jersey. New Jersey. Miasto na żywo wpisuję. Englewood, New Jersey. Englewood, Englewood, always up to no good. Englewood, Honeck Street, H-O-N, oh, house number. Wiecie co? 65. 65. Jedź, kurde, ile mam tutaj kilometrów, znaczy mil następnego do następnej zrzutki. Ten Englewood Honeck Street to jest praktycznie naprzeciwko samego Manhattanu, tylko że po stronie New Jersey. 34 mile, a pojebało ich? No patrzcie, jak ten kurwa GPS, fuck ludzie, Kobra to jest do dupy. Każe mi jechać do Nowego Jorku przez rzekę, nie? Przez Nowy Jork i kurwa z Manhattanu. No kurwa, pojebało ich, ja na Manhattan będę wjeżdżał, kurwa, po pierwsze tam są te... Spadaj w piździec, no przecież ja tak nie pojadę, kurwa, pojebało. Kurwa, ten GPS to mnie Kurwa, będzie mi kosztowało 100, znaczy firmę będzie kosztowało 100 dolarów samych tych płatności, po pierwsze, a po drugie przecież ja będę w korkach tam siedział, kurwa, no pojebało ich. Więc robimy najkrótszą drogę. Jezu, ta ostrość mnie dopierdala, no ludzie, fucking. Tylko najkrótsza droga, to jak mnie wypierniczy gdzieś pod niskie mosty, ten... Kurwa, już o. Ten GPS jest kiepski do tego, nie? Tutaj te Nowe Jorki, Nowe Jersey, no już 20 mil wyjdzie mi, no 20 mil. To biorę tędy, pojadę, 20 mil, tak? Takimi zadupiami, no ta, oczywiście się muszę, kurde, zawrócić, kurwa, gdzie ja tu się zawrócę? W złą stronę, kurde, stoję. No idź w pizdu, no, jak zwykle. No dobra. Się gdzieś tu będę musiał zawrócić na tych uliczkach cholernych, no.
Ten GPS zasrany dwa razy ostatnio, jak tu byłem w New Jersey, pod niskie mosty mnie wysłał. Najkrótszą drogę wybrałem, bo nie było wyboru, bo mi tak kazał okrężnie jechać. I kurwa, mnie tak wpieprzył pod niskie mosty, ja kurwa dosłownie w korkach musiałem zawracać ciężarówką, kurwa, no. Udało mi się, kurde, że zawsze jakoś tak podjechałem, że póki jeszcze nie było samochodów, zanim bydło się zjechało, ja już, kurde, zrobiłem na nawrotkę, nie? Ale wiesz, ale kurwa musiałem zblokować tam tą minutę korek, znaczy korek, zanim jeszcze się korek zrobił. Zblokowałem się, żeby kurde rogala zakręcić. A tam ludzie są niecierpliwi, skurwiele, kurwa, wszyscy trąbią, więc spierniczać w pizdu, kurwa, co ja no pod niskim mostem będę siedział cały dzień. Dobra, słuchajcie, dla tych, co kurde interesuje mniej więcej gdzie jestem, nie, bo to tak, żebyście się sytuowali. Więc tu macie Nowy Jork, nie? Czekajcie, gdzie jest ten Manhattan? Manhattan będzie tutaj, no tak źle to widać. Ja jestem, ja wiem, z 50 km, niecałe. No, z 40 km. Ja jestem mniej więcej tutaj, tak, nie? Przy samej granicy. Tu nie ma tego miasta. Znaczy, no widzicie, no to jest taka niedokładna mapa, bo to jest dużo takich miasteczek, ale jestem gdzieś mniej więcej tu. Więc jestem blisko, tutaj macie granicę New Jersey, więc ja będę musiał zjechać na dół, jak oni mnie wysyłają. Prawdopodobnie tą płatną drogą mnie chyba wysyła, jeżeli się nie mylę. Chociaż nie, tam jest zakaz ciężarówek, więc nie wiem, jak on mnie wysyła ten GPS. Zobaczymy. No i ja będę Englewood, no nieważne. Gdzieś tu naprzeciwko, czyli Newark. Czekajcie, wiecie co? Jak wam nie przeszkadza marudzenie moje, tu jest dokładniejsza mapa. Englewood, gdzie jest Englewood? Gdzieś widzicie Englewood? O nie, to nie jest Newark, kurde. Newark jest... Ostrość! Newark jest niżej. To będzie w hrabstwie chyba tym samym co Newark. Albo hrabstwo co miasto Paterson. No nieważne, kurwa maćmy. Englewood. No nie, no to nie jest tak naprzeciwko Manhattanu. Dobra, sorki, pomyliłem się. Niekoniecznie, nie naprzeciwko Manhattanu. Naprzeciwko tam, gdzie Manhattan się zaczyna, o. Więc mam 30 km stąd. O właśnie, a ja jestem tu w Spring Valley. Więc jakoś tędy chyba mnie wysyła ten gnój. No Englewood, Englewood, always up to no good. No. Ty, ziomy, bo już jest 7:15, no. Dobra, pierwsza zrzutka zrobiona. Zajęło 2 godziny.
Can't wait. You can't wait for that
To teraz ja gdzieś się muszę zawrócić, bo...
Weird Al Yankovic. You're going back. He's my guy.
Chociaż nie, dobra.
Dude, you are such a Covino guy.
GPS mi
Listen, we'll see you guys. We'll see you guys tomorrow.
pozwala jechać tutaj w lewo, więc dobra. Kilometr dłużej, ale nie muszę kombinować z nawrotkami tutaj. Więc 30 km dalej, Englewood, New Jersey. Lecimy, lecimy, lecimy. Oby ten GPS mnie, kurde, nie wychrzanił na jakieś drogi nieciekawe. No, oczywiście zielone, żółte. Dobra. Tu malownicze przedmieścia. Kurwa. No gostek, ja tu tak wjechałem. Ale mnie zrobił w balona. Kurwa jego mać. No blokuje ruch, a tam jest kurde stop. No slow, teraz to se slow w tyłek wsadź. No nic, no nie cofnę nigdzie, bo wszędzie. Dobra, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra. Akurat jak wyjeżdżałem, gostek dał stop. Thank you. Dobra. Nie, bo gostek co kieruje ruchem. Ja już prawie na połowę ulicy wjechałem, a tam stop był i samochody z drugiej strony jechały, nie? Więc tak mnie troszeczkę przyblokował, ale dobra. Bez bólu tyłka. Ty, to jest jakaś Chestnut Ridge, Spring Valley, New York. Oczywiście chodników nie ma. Ty, to jest jakaś ta żydowska, kurczę, taka przedmieścia Nowego Jorku. Żydowska przedmieścia tych. <coughs> Cholera, husyci? Ci, co pejsy noszą. Pełno tu jest, kurczę, tych. Widzę autobusy, kurczę, takie te szkolne. Z napisami tymi żydowskimi. I w środku goście, kurde, z pejsami dwumetrowymi siedzą. Więc tutaj, kurczę, jakiś taki... Jakaś, kurczę, dzielnica, czy tam takie miasteczko żydowskie. No widzicie, jak się nie jeździ w tę stronę, o tutaj po prawej stronie jakieś znowu napisy, więc nie wiem, co to jest, jakiś, kurde, nie, to nie kościół, ale jakieś centrum żydowskie.
Jak się nie jeździ tędy, to się nie zna tych terenów, więc zwiedzacie razem ze mną, bo ja pierwszy raz też tu jestem i nie wiem, co mnie czeka za każdym zakrętem. Tak jak mówię, malownicze strony Nowego Jorku. Gostek, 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 bo cię naczepą za haczek, kurwa. Gostek, gostek, gostek! Nie machaj mi! Cię machnę.